Przekrój osiowy walca jest kwadratem o boku długości sześć. My musimy obliczyć objętość tego walca. A wzór na objętość walca jest następujący. V równa się pole podstawy razy wysokość. Czyli żebyśmy mogli obliczyć objętość, no to musimy znać pole podstawy oraz wysokość walca. Wysokość walca znamy, wysokość jest równa sześć, zatem pozostaje nam do policzenia pole podstawy, czym zajmiemy się właśnie teraz. No i co my mamy, co my takiego mamy w podstawie walca? W podstawie walca jest oczywiście koło, no a wzór na pole koła to jest pi r kwadrat, gdzie r to promień koła. W tym przypadku środek koła jest w tym miejscu, czyli promień mamy tutaj, no i również tutaj. Zatem, żebyśmy mogli policzyć to pole podstawy, czyli pole koła, no to musimy znać e, promień, promień tego koła, czyli r. E, no i jak my to policzymy? Mamy w, w treści zadania powiedziane, że przekrój osiowy walca jest kwadratem o boku długości sześć. Czyli tutaj mamy sześć, no i również cały ten odcinek jest równy sześć, ponieważ to ma być kwadrat, przekrój osiowy jest kwadratem. W związku z tym dwa r, czyli średnica koła, jest równa sześć. W związku z tym r jest równa trzy, czyli możemy już teraz policzyć spokojnie pole podstawy. No i pole podstawy jest równe pi razy r do kwadratu, trzy do kwadratu, czyli to jest równe po prostu dziewięć pi. No i teraz liczymy objętość. V równa się pole podstawy, czyli dziewięć pi razy wysokość, czyli razy sześć, to się równa dziewięć razy sześć pięćdziesiąt cztery pi. Czyli odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź B.